Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Elvis.
Siema.
No i na jego cześć nazwałem tak świat. On jeszcze nie widzi, bo no. I gramy na ponoć dziwnym seedzie. Zobaczymy, jak to będzie. Jak widzicie, na normalnym świecie gramy, bo nie chcemy, żeby nam było trudno. I to będzie osobna seria z tego. Ale spokojnie.
Abyś nie nazwał tego świata Cymbał Elvis.
<laughs> Nie nazwałem taki, nie mów tak. Nie nazwałem tak, to jest spoko. Dobra, mogę ci powiedzieć tę nazwę. Ity, Elvis.
A, jak ja nawet nie mam kanału.
A, no. <laughs> Wiem.
Jestem
Ale może już niedługo.
w ogóle zalogowany do ety.
<laughs> Dobra. O, zombie.
Siema.
No.
Nie ma żadnej.
Dodałem sobie, jak widzicie, do skina pelerynę, a ona będzie tylko, gdy będę grał z Elvisem. Bo to będzie osobna seria, ale do swojego Minecrafta solo też powrócę. Ej, to wygląda jak czaszka.
No. Niu. To już jest prywatny.
Dobra, ja... <laughs>
O, Enderman!
Gdzie?
Z blokiem ziemi. Serio.
Ej, co? Ej, przecież chyba w pierwszym dniu nie mogą się pojawić moby.
Ej! Dwa Endermany już.
Ej, a my zaczęliśmy dopiero przecież. Widzowie, widzicie.
No dwa Endermany, serio.
Ej, czy one mają... Widzę, ej, ja się pół sekundy na niego patrzyłem i on mi już...
Wioska, wioska.
Żelazo ja mam pod tym.
Ale wielka dziura. Ej, to jest naprawdę dziwny seed. Aha.
A, on mnie goni.
Na niego zagapiłem. Ej, chodź do wioski szybko.
A! Ej, on się tepnął obok, z lewej mojej. Nie, no, pierwsza śmierć już w pierwszym odcinku. Niewiarygodne. Jeszcze w której minucie, chyba drugiej.
Chyba nawet nie drugiej.
No ja nawet nie wiem.
Trochę dziwny jest ta wioska.
I te endermany na start.
No, ale była jeszcze taka wielka, dziwna dziura, jakby ktoś ją wykopał. Była taka dziura.
Bo słuchajcie widzowie, ja ten seed generalnie trochę znam, bo grałem kiedyś na nim. Elvisowi to przed odcinkiem powiedziałem o tym seedzie i on chciał na nim grać, ponieważ my mamy też swój taki świat, nazywa się C418, tak go nazwałem.
Matko, nie przypominaj mi o tych skrzyniach.
No, tam się naprawdę jakieś dziwne rzeczy działy. Skrzynie się 3 razy piły i ja już nie wiedziałem, co my mamy robić.
W jednej było złote jabłko. Ej, gdzie ty w ogóle jesteś? Okej, tu.
Tu.
Ej, ale czekaj, ale...
No i my nie kłamiemy, widzowie, naprawdę, to są naprawdę dziwne rzeczy.
Ej, ale... Chodź.
No, no, idę. A co, już wziąłeś wszystko?
Nie, jeszcze nie wszystko, ale gdzieś tutaj widziałem tą taką wielką dziurę, jakby jakiś gracz ją wykopał.
No.
O, widzisz?
Ej, no. Ale nie, to akurat jest chyba normalne, bo 2,5 serca zadaje, jak tam wskoczysz.
A to czekaj, zbiorę drewno.
A, pająk. O, dobra. 8 hitów. Żelazo tu jest.
Czekaj chwilę, czekaj tam na mnie, idę pozbierać drewno.
Okej. O nie, koniu.
Koń tam spadł?
Tak. Widzę cię.
Buga, buga.
Dobra. Kopiemy drewienko. Mamy już trochę jedzenia.
Czekaj.
Pif, dobra.
Jak ty z niej wyszedłeś?
Nie wiem. No tutaj. A, chodzi ci, no to tutaj. Jest wyjście i tam z drugiej strony.
Aha, okej.
Pif, dobra.
Okej. Co ty bierz se siekierę. Ty będziesz... Ej, chodź na chwilę. Bierz siekierę.
Czekaj, bo... A jaką mi zrobiłeś?
Drewnianą drewnianą.
Nie, drewnianej się nie opłaca. Już lepiej zwykły kilo w drewnianej i potem kamiennej i ty. Ja tak robię, ale spoko.
To czekaj.
Tą siekierę może trzymaj. Jo.
Ja nie mogłem przez chwilę wykopać kablota.
Mhm.
Czekaj. Czemu ja tak szybko tracę głód?
Ja też szybko tracę. Już mam 5 mięsek, zostało mi. Dobra,
Ja już zjadłem jeden chleb. Chleb.
ja mam tego 2, tego 3. Surowe wołowiny 3 i surowa baranina 3.
Czekaj.
Ej, ej, no dobra. Już się udało wyjść. Masz crafting czy nie?
Czekaj.
Bo nie wiem, co mam robić.
Nie, nie rób.
Dobra.
Czekaj. Masz. Czekaj.
O, dzięki.
Bo mi się ostatnio coś takiego spadł.
Tylko...
Wiesz, że ja na start już miałem jabłko?
Tak? Jak? A zrespisz się pod drzewem?
Nie. A dookoła drzew.
A, rzeczywiście.
Musimy go sprintować.
No to nie. Dobra, szukamy właśnie jabłek teraz też. Dlatego niszczę te drzewa też.
Czekaj, idę zabić golemosa. Może dla pewności wezmę 4.
Mam 21 drewna. Kurde, nie mogę biegać.
To czekaj. Idę po golema.
Tak, golema masz?
Czekaj, już tam po niego idę. Czy ten golem może być?
Dobra. Ja chyba bym zrobił jeszcze trochę desek. A wybudować chatę nam, czy będzie jak ten...
Spoko.
Halo? O, jesteś tam coś.
Sorry, sorry, mnie rozłączyło na chwilę.
Okej, glinę ja bym zbierał. Jeszcze raz robić chatę, czy nie?
No, zrób, zrób.
No, dobra.
Szukam tego jednego golema. Dlaczego powiedz, tylko znajdziesz.
O, mam jakieś rzeczy, dobra.
Okej.
Ej, osadnicy, panie kapitanie. Ja go tak nazywam, takiego osadnika, co ma przepaskę, to jest pan kapitan Dan. Dobra, żelazną siekierę sprzedaję. Musiałbym mieć 3 emeraldy, czyli 45 węgla, żeby mieć drewnianą siekierę. I jeszcze się z nim wymienić za to.
Panie kapitanie.
Panie kapitanie.
Wow, ale on ma za 9 emeraldów jakiś zaklęty mieczyk.
A zobacz jaki, da się czy nie?
Nie, chyba nie.
Szkoda, czekaj, zobacz. Zobaczę.
Matko i...
A, będziemy mogli wiedzieć, jak odblokujemy ten poziom jego. Więc węgiel to jest... Oj, sorry. Węgiel to jest szczyt, chciałem powiedzieć.
Węgiel to jest sorry.
<laughs> A i ostatnio zauważyliśmy z Elvisem, że to są naleśniki na tych pelerynkach.
Pancake'i.
No, team naleśniki. O tak, tak, tworzymy team pancake.
Pancake'i.
I konik.
Wszystko nic nie wypada.
Ej, tam lodowce są.
I to dalej idziemy do lodowca.
Z koni wypada skóra. A ja potrzebuję.
Nie ma żadnej żwirowej góry, widzisz?
Nie. To, że ci przed odcinkiem mówiłem, że są żwirowe góry, to nie znaczy, że muszą być. Na PlayStation 4 wersji chyba są. Znaczy, no na pewno są, bo ja je spotkałem, tylko nie wiem jak często.
Czekaj, ja idę do coś.
Lodowe coś. Tak. Piszcie w komentarzu, Elvis nie rozróżnia lodowych coś od lodowców. <laughs> Nie no, żartuję. Możecie napisać w komentarzach Team Pancake. Inaczej Team Naleśniki.
Ej, wow, ruiny są.
Jakie? Tu?
Lodowcem są ruiny.
Pokaż, co? Ej no.
Ej, a zdobyłeś trofeum Atlantyda?
Atlantyda? Nie. A o co w nim chodzi?
Ej, no to wejdź tu i... No i chyba zdobędziesz teraz trofeum Atlantyda.
Albo już miałem, nie wiem.
Co jak nic miałeś? Ok, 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 ok.
Dobra, bo ja się utopię.
Ej, zaraz zginę.
Ja też!
Mam tylko 4 serducha.
Ja 5. Dobra. Lod rozwalam.
Nie, ja zapomniałem o chyba najgorszych mobach.
Jakich?
Takich najbardziej wnerwiających moim zdaniem.
Jaki?
Te ze spowolnieniem. Wytłumaczę ci to.
A wiem. Nie, ja wiem, one po angielsku się nazywają spray. Ej, what? Ej, na odcinku Elvis, jak byś zobaczył ten, to po jaki ja skok mam, jak biegnę. Ło, taki jak... Czekaj, tu ci pokażę.
Czekaj, tutaj się zaprowadzam zwykle.
To ja ci wykopię tunel. Albo ty się tu dostań. Patrz. Biegnę, co nie?
Czekaj. No. A teraz patrz na mnie, ziomuś.
No. No jakiś za wielki. Czekaj, spróbuję to przeskoczyć. Bo 4 kratek się nie da ponoć.
Da się 7.
Da się 7?
Tak.
A, to na jakimś speedzie chyba. Ej, no jakoś przeskoczyłem takie długie 3.
Ale nie, da się, wiesz czemu?
Czemu?
Wystarczy, bez modów się da, wystarczy mieć po prostu miecz z odrzutem.
Mhm. No, przeskoczyłem 4. A normalnie się nie da 4 bez niczego. Z niczym, jak się ten...
Ej, czekaj, czekaj.
Czyli na lodzie coś też jest zaimplementowane.
Ej, czemu to powiem zaraz?
A! Zaimplementowane.
Hej!
No co?
No to.
<laughs> Nie wiem, co to. Ty mówisz co? Nie, ty mówisz to, a ja co? To, co, to, co, to, co, to, co, to, to, to. Dobra, tylko co by teraz znaleźć? Na razie to jesteśmy na lodowcach.
Delfinek!
Jaki?
No delfin ode mnie ucieka.
No bo on cię nie lubi. Mnie też chyba nie lubią, nie wiem. <clears throat> Zależy, na jakim świecie się gra i no.
A wiesz, że ci powiem ciekawostkę, jak rozróżniać oceany?
No.
Jeżeli na dnie oceanu jest piach, to jest ocean ciepły. Jeżeli jest zimny, o nie, tylko nie on.
Mhm.
Jeżeli jest ocean zimny, to jest żwir.
Tak? Ej, masz rację, patrz, bo... A kiedy tego się dowiedziałeś? Teraz, bo popatrzyłeś.
Nie, nie, nie. Po prostu
Tak? A, no.
czytam książki.
A, bo tutaj jest taki połączony. Jakby.
Jest taki poradnik o Minecrafcie.
Aha, bo tutaj jest właśnie...
A ja przed chwilą widziałem jakiegoś gostka, który... I to nie byłeś ty. Widziałem jakiegoś takiego dziwnego gostka.
Mhm, dobra.
Co?
Rzeczywiście, bo tu są lodowce, a tam już nie ma lodowców, tylko wodorosty, a wodorosty potrzebują ciepła, żeby żyć chyba. Czy tam, nie wiem, nie znam się pewnie, ale chyba już rozumiem, o co chodzi w oceanach.
Czemu nie dostałem żadnego... Ej, no to musimy chyba ten... Szybko łóżko. Ej, gdzie ty jesteś w ogóle?
Na lodowcach ciągle kampię. O, myślałem, że to ty, ale to zombie. <laughs> On się topi, dobra. Idź się tam topić, delfina widziałem pod wodą.
Wiesz, że jak zombie się utopi, to chyba po 40 sekundach staje się tym utopcem.
Nie wiem, chyba po 2 minutach.
Musimy tutaj... Ej, no to szybko musimy chyba iść po łóżko, no bo nie chcemy mieć do czynienia z fantomami.
No ja mam 2 wełny. O nie, mam straja tego szkieleta takiego.
Wkurzającego.
No o, mam łuk jego. Dobra, mamy łuk.
Szkoda, że nie da się wziąć tych strzał.
No, one są spoko.
Kolejny Enderman,
Chyba jedne z najlepszych. Najlepsze to są chyba obrażenia dwójka strzały.
A gdzie ty jesteś?
Na szczycie lodowca prawie. Zdobywam Mount Everest. W Minecrafcie to Mount Everest to jest jakieś 180 kratek.
Mały.
O nie, umieram z głodu. Muszę zjeść kurczaka. Dobrze mnie zjadł siebie.
Tu zjedz Adriana.
Adrian Kurczak.
Adrian T. Kurczak.
Ti kurczak. Dobra. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Odcinek już trwa jakieś 18 minut. Dzięki za chleb. No i tyle. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków z Elvisem, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli nie chcecie przegapić żadnych filmów i powiadomień. No i co? Ja się z wami żegnam. Cześć i czołem. Do następnego odcinka.
Czekaj jeszcze chwilę, jeszcze nie kończę odcinka.
Co?
I patrz na mnie.
No. <laughs> No, także to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć i czołem.
Wygrałam bitwę. PlayStation.